No i moi kochani, bierzemy się za questa numer 5. Co nowego? Jest to nowy quest. Jego jeszcze nigdy nie mogliście robić, także naprawdę zapraszam Was do tej solucji. Na początku ruszyłem z środka naszej mapki eventowej, żeby Wam pokazać drogę, jak mamy się dostać do NPC-ka, u którego w ogóle zaczynamy tego questa, żebyście nie mieli żadnego problemu z dotarciem do niego. No to tak jak ja, musicie po prostu przelecieć jedną, drugą mapkę, bo mam jeszcze drugą mapkę eventową, taką z taką wioską różnych tam Eskimosów. I tutaj dopiero jest niejaki Ajalik, który zleca nam naszego questa. No i oczywiście pytamy się, czy możemy mu pomóc. I okazuje się, że zaginęły mu psy, dokładnie 3 psy. My będziemy musieli, jak się domyślacie, odnaleźć te psy. Zaczynamy od huskiego numer 1, że tak sobie to ładnie ujmę. Nie jest to ten, widzicie, dlatego mówię, że numer 1, bo to będzie specyficzny husky, który znajduje się na kordach 1869. Także szukamy sobie tych kordów i gdzieś tutaj powinien być husky. Wołamy go. Później, jak patrzymy, że on patrzy się na tą jaskinię, no to idziemy ją sprawdzić. Piesek się cieszy. Wchodzimy do jaskini i patrzymy, co jest w środku. W środku mamy zamarzniętą osobę, no to znaczy, że była jakaś wichura, śnieżyca i w ogóle i po prostu człowiek, który jechał tym zaprzęgiem, pewnie <clears throat> coś mu się stało, schował się do jaskini, gdzie, tak jak widzicie, jest teraz zamarznięty. Wygląda na to, że nie jesteś w stanie mu pomóc, ale za to możemy jeszcze pomóc psu, także wychodzimy, idziemy do naszego huskiego, który tutaj cały czas czeka i piesku, on oczywiście rozumie nas i teraz dopiero pójdzie za nami. I otrzymujemy go jako maskotkę i wracamy do naszego zleceniodawcy, czyli tam na tamtą drugą mapkę. I tutaj zagadujemy, mówimy, że mamy jednego z jego psów, ale oczywiście musimy znaleźć pozostałe, no nie? Jesteśmy oczywiście chętni do pomocy. Kolejny husky, czyli husky powiedzmy numer 2, <laughs> znajduje się w tej samej mapce, tylko że na kordach 4,83, czyli to będzie totalnie po lewej stronie, totalnie na samym dole. Także znowu trochę w przyspieszonym tempie, bo zaraz Wam pokażę, gdzie macie go szukać. Tutaj przechodzicie przez całą wioskę i tutaj macie właśnie huskiego. Nie podchodzimy, pokazujemy mu ręce i dalej nie podchodzimy, tylko obserwujemy psa i słyszymy, że burczy mu w brzuchu. <clears throat> No to <clears throat> Postanawiamy mu pomóc. Nasza pomoc będzie polegała na tym, że idziemy do niejakiego Maraka, który jest na kordach 36,93, to po drugiej stronie tego jeziorka, i pytamy się, czy ma jakieś mięso dla nas, żebyśmy mogli nakarmić sobie tego psioka. No on oczywiście nie będzie miał tego mięsa, ale powie nam, jak możemy je zdobyć. To mięso zdobędziemy, wysyłając siebie na polowanie, czyli udajemy się do miejsca obserwacyjnego, które jest niedaleko naszego huskiego, czyli na kordach 9,92. To gdzieś tutaj na dole. Gdzie to jest? Gdzieś tutaj. O, jest. Jest miejsce do obserwacji i czekamy cierpliwie w tym miejscu. Po tym dialogu włącza nam się tutaj znowu nasze odliczanie i kiedy odliczy się już minuta, możemy podejść do tego królika i możemy go wtedy złapać. I mamy królika. <clears throat> I z tym królikiem wracamy do naszego Maraka. Dajemy mu to wszystko, a on nam oddaje część oczywiście tego królika, czyli jego mięso. I z tym soczystym kawałkiem wracamy do naszego huskiego. Dajemy mu. On oczywiście jest zadowolony i dzięki temu idzie z nami. No i takim oto sposobem mamy drugiego huskiego i wracamy do naszego zleceniodawcy. I tak jak wcześniej robiliśmy, znowu zagadujemy, że mamy kolejnego z twoich huskich. Pozostał nam trzeci. Trzeci to jest właśnie ten, którego mijaliśmy na samym początku, czyli jest on tutaj najbliżej. Kordy jego to 56, 65, no to jak widzicie jest nam dość blisko do niego. On się znajduje tutaj. No to znowu zagadujemy i zobaczymy, co jemu będzie potrzebne do szczęścia. On jest bardzo zestresowany. No skoro jest zestresowany, no to musimy go jakoś odstresować. Tutaj szukamy niejakich śladów. Gdzie są jakieś ślady w ogóle? O, tutaj. Mamy tutaj dziwny ślad w śniegu. No to używamy sobie jakiegoś dialogu, gdzie tu, o, tutaj jak stanę, to mogę z tym śniegiem rozmawiać. Ale niestety nic nie możemy zrobić, póki nie zdobędziemy łopaty, a łopatę zdobędziemy od naszego Maraka, którego już pewnie znacie, no bo dawał nam mięso. Tym razem podaruje nam łopatkę. Także mamy łopatę, wracamy do naszego śladu i kopiemy sobie. Czyli gdzie jest ten ślad? Tutaj jest ślad. Tutaj sobie kopiemy. I robimy to, aż nam się uda. Mi to wyszło za chyba szóstym albo siódmym razem. Także dobra, zaraz, o. I po tym wszystkim, jak nam się w końcu uda, dostajemy pluszowego szczura. I z tym pluszowym szczurem idziemy do naszego huskiego.
Dajemy mu i on idzie za nami i możemy wrócić do naszego całego Ajalika, który był naszym zleceniodawcą. I to, moi kochani, jest już koniec naszego questa. Odnaleźliśmy 3 haskie. Bardzo fajny, przyjemny i miły questik jak dla mnie. Nie robi się go długo i oczywiście otrzymaliśmy nagrodę, trochę punktów expa oraz jedną sztukę kostki lodu, czyli naszej waluty eventowej. Także to tyle co z questem numer 5. Ja uciekam i za chwilę będę wrzucał questa numer 6, także do zobaczenia.